Witam Was, moi kochani. Troszkę mieliśmy obawy, powiem Wam, bo ten słupek tak stoi mocno dość wiało, ale na razie obstał, więc musimy się wziąć za wrzucenie tych szczemion i za zaszalowanie i zlanie tego do kupy. Czyli jak to będzie mieć zlane już razem, będzie mieć to w ryzach przytrzymane, nie będzie obawy, że to gdzieś tam klapnie, bo wiatry były dość fest, powiem Wam, popadało nawet dość sporo, ale jakoś się to obstało, więc pierwsza robota to jest tutaj ten temat. Sebastian będzie kończył tamtą warstwę, no i jedzie dalej z tym szczytem. Natomiast ja się biorę za zaszalowanie, jak się uda, to zalejemy sobie to i będzie sprawa załatwiona i śpimy spokojnie, że ten środkowy murek, bo on jest dość wąski, powiem Wam, nie ma tutaj za wiele tego murowania na 90, więc to taki filarek trochę lichy. Jest możliwość, że jak po prostu napór wiatru przyjdzie, to on się po prostu przewróci i tyle. Dobra, ja sobie powrzucam te szczemionka, mam pogięte, no i poskręcamy to do kupy, popodkładamy, zaszalujemy, no i spróbujemy to zalać. Oczywiście tutaj musimy już wyskoczyć z wysokością, czyli ten szalunek będzie o tyle wyżej, ile płatew będzie na tym leżeć. Czyli to będzie od razu ten nasz jakby ta poducha pod tą płatę będzie wykonana z tym, a to co mówiłem tutaj nadproże będzie dozbrojone jedno i drugie i tyle. Nie będziemy już tutaj kombinować z tymi belkami, bo tam jest różnica chyba 4 cm, więc myślę, że nie zrobi to jakiejś tam wielkiej różnicy, jeżeli zrobimy to w jednej linii. Takie jest moje zdanie, no i tak robimy. Dobra, tak to wygląda, czyli spięte. Tutaj też spiąłem drutami w całości, to mamy. No i dołem dałem jedną dwunastkę jeszcze dodatkowo tutaj do nadproże. No i w zasadzie tyle. Teraz się weźmiemy za szalowanie tego i zalejemy i sprawa załatwiona. Czyli ten cały element tutaj będzie spięty do kupy. Tak myślę, że będzie najkorzystniej to zrobić. Tam kawałek drutu wsadziliśmy na łączenia. Wszystkie cztery są połączone, żeby to grało. Natomiast tam będzie troszeczkę inaczej, bo będzie tylko połowiczny jakby ten wieniec i z drugiej strony tak samo będzie połowiczny, więc znaczy w sensie połowiczny tylko dotąd będzie zachodził, czy tam kawałek dalej, żeby było jako podpora pod tą płatę potem. A tam, tak jak mówiłem, będzie stało na jednym słupie i zrobiony poziom do poziomu podparcie na płatew. No i tu musimy teraz wymierzyć tą wysokość naszą, która nas interesuje, czyli od tego naszego poziomu, gdzie mamy ponanoszone to, co Wam pokazywałem. Przenieśliśmy sobie poziomy przy brzegu, żebyśmy mogli teraz spokojnie ogarnąć te wysokości, znaczy się doły tych płatew, bo interesuje nas dół płatwi, góra w ogóle nas nie interesuje. Nas interesuje ta podpora, na której ona będzie po prostu leżeć. Dobra, pokażę Wam to tu na rysunku, o co chodzi. Czyli mamy ten element tutaj, tej płatwi naszej.
W tym miejscu, czyli chodzi o ten prostokącik tutaj, czyli to jest nasza płatew. Dół płatwi jest na 540 cm. My mamy poziom przeniesiony, moi drodzy, 309, czyli z tego podwyższenia, czyli te 309 mamy tu. No i teraz wystarczy od 540 odjąć 309, wyjdzie nam wynik taki, jaki chcemy uzyskać od gwoździa, od wkręta w zasadzie, czyli 540 minus 309, 231, czyli 231 cm to jest dół naszej płatwi, czyli płatew będzie, my szalujemy dotąd, tu będzie zalane betonem wszystko w tym miejscu, natomiast płatew będzie stała o swoją wysokość 22 cm, chyba ona ma, o ile się nie mylę, czyli płatew będzie stała w tym miejscu na naszej podporze, czyli 231 od pręta, znaczy od gwoździa do poziomu, musi być idealnie do poziomu tutaj, zresztą wszędzie musi być, nie tylko tutaj, ale to jest jakby priorytet, żeby te nasze płatwie potem nie leżały przykładowo po skosie, nie? No, że jedna będzie na tej wysokości, druga będzie na tej wysokości, bo zamki, które będziemy, tu będzie jeszcze kalenicowa, więc zamki, które będziemy zacinać, wszystkie będziemy robić na jednym miejscu. Jeżeli będziemy mieć tutaj jakieś przesunięcia, no to będzie problem i na dole sobie tego nie przygotujemy. Więc tutaj trzeba naprawdę się troszeczkę przyłożyć, żeby ta wysokość już była ustalona i żeby było idealnie do poziomu, fajnie zatrzeć te elementy tam i mamy święty spokój, że ta płatew się ładnie podeprze, no i nic jej w zasadzie nie ruszy. Ona będzie potem krokwiami spięta do kupy, także ta konstrukcja dachu tutaj jest i tak, powiem Wam szczerze, oczywiście przewymiarowana moim zdaniem, ale taki jest projekt, także tutaj tak jak wszystko, nie? Wszystko jest przewymiarowane, przychodzą nawet tutaj jakieś grzędziska pod spodem jeszcze, pod tą kalenicową belką, więc jest trochę tutaj tego naddatku, że tak powiem. Jętki też są z jednej, z drugiej strony, także tutaj na grubo projektanci polecieli, ale to już wiecie, że taki jest projekt. Dobra, bierzemy się za te szalowanie tutaj. Dobra, moi drodzy, musimy odmierzyć sobie teraz tą dokładną odległość, czyli mamy od osi do osi, jak zejdziemy na dół rysunku, mamy od osi do osi 415 cm, więc musimy taką odległość zrobić pod te nasze płatwie, czyli to jest oś od osi murłaty do osi płatwi. I teraz zmierzymy, tam jest narysowana oś, kreska jest narysowana na murku. No i tutaj już teraz konkretnie trzeba to domierzyć, trzymaj. W którym miejscu to będzie docelowo szło, żeby się... No od tej kreski, Darek, tam wiesz? Tam jest na murku, na tym wylanym.
415, czyli widzicie, centymetr tutaj jest przesunięcia. Zaznaczam sobie w tym miejscu. No i stąd poleci pion do góry i ta sama sytuacja z drugiej strony trzeba przejść, czyli od osi tamtej murłaty, która będzie szła w tamtym miejscu. Tu musimy też zrobić sobie kreseczkę kontrolną, żebyśmy wiedzieli, że to jest nasza oś, czyli to, co narysuję teraz, 415 masz? 415, więc w tym miejscu będzie leżała nasza płatew tutaj w tym miejscu, czyli ona ma 22, czyli po 12,5. W ten sposób to będzie wyglądać, czyli ten murek musi być odpowiednio szerszy, żebyśmy mieli fajne podparcie, ewentualnie regulację prawo, lewo troszeczkę, żeby potem to wszystko idealnie poustawiać. Także alumłata teraz i przenosimy sobie ten poziom do samej góry, żebyśmy mieli go u góry z jednej i z drugiej strony. Dobra, mamy wrzucony ten bok jeden, czyli w ten sposób to jest zrobione, wyliczone na szerokość. Tutaj mieliśmy ten <clears throat> nasz punkt 0, jakby, jeżeli chodziło o to, gdzie się sznurek styka. No i tu będzie nasza oś tej naszej podpory, czyli ona sobie fajnie klapnie tutaj potem ta płatew w tym miejscu. Natomiast chcę Wam pokazać teraz ten skos. Tutaj mamy zrobione już pod spodem też te deseczki na wymiar zrobione, czyli troszeczkę będą niżej pod nadproża, czyli to, co mówiłem, zlewamy to razem. Natomiast tu robimy w ten sposób, że mam nakręconą knapkę z tej strony, przygotowane dwie śruby i teraz tak, jak mamy kąt nachylenia 30 stopni, no to tu ściąłem na 60 stopni, czyli ten dodając 90 stopni musi pasować nam idealnie. No i teraz spróbuję Wam pokazać, o co tu chodzi, czyli sznurek zostaje, natomiast my sobie tutaj wrzucamy teraz ten blacik w te miejsce. Czekaj, Darek, no. I <clears throat> tutaj muszę zrobić tak, żeby ten blat mi zeszedł poniżej w ten sposób, czyli licuję sobie tutaj tą strefę. Tutaj, żeby to grało <clears throat> jednym wkrętem, wystarczy na razie łapnąć, czyli spięte do kupy. Tutaj już się to nie przesunie. No i teraz muszę wziąć jeszcze sobie <clears throat> łapnąć ten dół. Tam, gdzie Darek trzyma, <clears throat> żeby ten skos pasował. Mam tutaj takie szpaksy troszeczkę krótsze, na 20, chyba 8 cm. One są I oczywiście ten jest tylko montażowym, żeby był. No i tutaj te lico do sznurka. Nieważne w którym miejscu, ważne, żeby przyłapać. Weź rękę tam z tego sznurka.
No.
Jest?
Jest.
Jest, dobra, szafa gra. I łapiemy w ten sposób i pewne, że on już jest tutaj w tej linii.
Dobra, ten co? Nie przyklejony?
Jak się popatrzymy, to sznurek nie przykleił, Sebastian. Sznurek po prostu pasuje idealnie i ten kąt nachylenia też pasuje. No i to jest cała filozofia, jeżeli chodzi o szalowanie. Z tej strony, no i tu wiadomo, rurkami szpaksy zostaną ściśnięte do kupy. I z tej strony robimy tak samo, czyli nakręcam sobie knapkę, nie żeby mi nie wystawała ponad wysokość tego naszego szalunku, kąt 60 stopni i w tą stronę. No i te blaty zostaną szpaksami skręcone do kupy, jeden z drugim.
Już dupa.
Knapki zrobimy, wiesz? Czyli na tej zasadzie co tu, szpaksem jest walnięte na wylot, czyli te ściśnięte jest tutaj wylaz z tej strony i nie musi tam być przed knapkę, bo my tutaj jeszcze dodatkowo będziemy dawać, tak jak mówię, te rurki po prostu i szpaksy będą kręcone, żeby to ścisnąć do kupy. I tak to wygląda. Zbrojenie poustawiać potem i co?
Jedna klapka jest, ona by tu łapa, nie?
No to zaraz zrobimy, Darek, tylko sobie zrobimy jeszcze te dwa blaty, przymocujemy, wiesz? Ściśniemy je do kupy, żeby tam się już nic nie przesuwało i sprawa załatwiona. I tam jak mamy teraz taką sytuację jak tu, że te bloczki są troszeczkę wyżej, można fajnie przytarować elegancko i nie ma problemu, mamy równiutkie, równiutkie potem do naklejania styropianu. Z tamtej strony zrobimy tak samo i będzie po sprawie. No i tu oczywiście stemple muszą skoczyć po jednym stempelku. Zamontujemy tutaj, zrobiłem w ten sposób, że dałem deskę wzdłuż jako knapkę, już nie robiłem w ten sposób i jeden stempel spokojnie wystarczy. Tu mamy rozstaw 90, więc na jednym stempelku podstawimy tu i tu i będzie sprawa załatwiona. No i tu trzeba pamiętać, jeżeli mamy do docięcia potem, no to ten pierwszy kamień trzeba już wyciąć na tyle, żeby nie nadlać tego betonu, bo potem z tym betonu już nic nie zrobimy. Chodzi o to, żeby było po prostu w tym miejscu już potem tylko dotniemy i będzie ok. No i teraz przyszykuję sobie ten blacik, knapki, żeby mi nie przestawały, czyli mamy wypuszczone, możecie zobaczyć, ustawione, nie wiem, czy to będzie widać, na 60 stopni, czyli tu mamy 60 stopni ustawione i teraz ważne, żeby nie machnąć się w docinaniu, czyli nasz Element musiałby być zrobiony w ten sposób, czyli ten skos interesuje nas tu. Czyli jak przyłożymy, siądzie, żeby nie zrobić na odwrót, no bo będzie lipa, nie? Tutaj tą stronę trzeba po prostu ogarnąć. I wymierzam, docinam, przystawimy, musi pasować, zresztą z drugiej strony też pasuje, tylko musimy tam sobie jeszcze knapeczki ogarnąć i sprawa załatwiona. I teraz jeszcze jedna sprawa, najlepiej ciąć sobie, żeby mieć tą kontrolę. Ja robię w taką faskę tarczą, czyli dźwigam w ten sposób i robię delikatny taki frez, żeby po prostu nie jechać na siłę, nie na chama, nie męczyć maszyny, tylko w ten sposób. No i teraz się wcinam po kawałku. I wycięte, gotowe. Możemy przymocować, tylko tą knapkę sobie jeszcze tam przykręcę. Czyli ta sama zasada, co z tamtej strony, tu już jest prościej, z tym, że tu musimy przyłożyć sobie teraz na tym odcinku poziomicę, bo nie mamy tego sznurka kontrolnego, więc tutaj sobie przyłożymy w tym miejscu poziomicę w jednym kącie i do poziomiczki ustawimy, musi pasować. Dobra, robię w ten sposób, czyli kątownikiem sobie przemierzam tu, robię kreskę kontrolną. Chodzi o to, żebym wiedział, w którym miejscu mam walnąć tego szpaksa, znaczy jak go tutaj przytemperować. I przez dwie, tak żeby przechodził mi przez ścianę, żebym potem się nie męczył. W ten sposób. No i tutaj mamy już kontrolnie, wiemy gdzie przystawić poziomiczkę, żeby pasowało. Czyli w ten sposób. Daj troszkę do góry. Dobra, dobra.
Szpachla przyjebał.
Dobra. Dobra, ale to chyci, wiesz. Tak jest. I w ten sposób mamy wytyczone. Tu musi pasować wszystko idealnie, góra tak samo i z drugiej strony ta sama sytuacja. Tutaj zagęścimy sobie szpaksami, żeby ścisło to sprasowało. No i tu pójdą rurki potem, które nam docisną, czyli ten temat dociśnie nam fajnie też szpaksem i spokojnie idzie to wydostać.
No a tu natomiast musimy wstawić jakąś deskę, po prostu jedną czy dwie, żeby zakryć. Już tutaj nie będziemy wycinać w ten sposób nic, tylko jedna, dwie kawałki deski pójdą, knapka, szpaks, też przez białe, żeby się nie męczyć i będzie sprawa załatwiona. I tak samo zrobimy z drugiej strony. Dobra, mamy zaszalowane startery powypuszczane na te dwa słupy, bo będziemy chcieli razem to też zaszalować jutro z rana i zalejemy przy jednym zalewaniu, żeby nie robić potem betonu osobno do tych słupków. No i tyle. Sebastian z rana tylko sobie myknie jedną warstwę tam, narożnik z tamtej strony, przeleci od tamtąd i to ściśniemy na tej samej zasadzie, co robiliśmy te dwa słupki, żeby to już było wbetonowane. No i tyle. I tyle. Ważne, żeby to zalać. To już jest tak spięte, że już teraz wiatr nie przeszkadza w niczym. Nie ma szans, żeby to po prostu wyrwało. No i tu oczywiście pamiętać, że trzeba podstemplować jeszcze środek, żeby nam ten beton łódki nie zrobił. Ale dwa stempelki machniemy. Chwila roboty i będziemy mogli sobie to zalać. Betoniarką normalnie ręcznie to zalejemy, bo nikt takiej ilości małej betonu nie przywozi. Bo przywieźć przywieźliby, ale te ceny są potem ordynarne, więc nie trzeba tutaj narażać inwestora na koszty. Sami ogarniemy, jest to chwila roboty, nie ma dużo zalewania, więc myślę godzinka, półtorej maksimum i mamy temat zamknięty. Dobra, kończymy. Tyle na dzisiaj. Miejcie się, do następnego.